Dzień dobry, zapraszam osoby, które są urodzone w znaku raka. Zobaczymy, a właściwie zapytamy tarota, co takiego może przyjść już w tym miesiącu, który się co prawda rozpoczął, no ale jeszcze się nie skończył, jeszcze do końca mamy trochę czasu, więc pewne energie już może zaczęły działać, być może już coś, co karty pokażą, rakom się pojawiło, ale zobaczymy, co dalej. Zapraszam do oglądania. Spójrzmy, jakim miesiącem dla raków będzie styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Proszę moje wyższe ja, prowadzenie, odpowiedź od tarota dla raków. Co dla raków przyniesie styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? W sferze pracy, finansów, emocji, relacji, wydarzeń, związków między ludźmi. To, na co trzeba będzie zwrócić uwagę, a co puścić wolno. Wszystko, co może tarot powiedzieć dla raków na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dla najwyższego dobra osób oglądających ten horoskop. I sprawy zawodowo-finansowe. Ta ósemka kielichów bardzo ostatnio często mi się pojawia w rozkładach, różnych rozkładach, nie tylko w horoskopach miesięcznych. Co w, co w uczuciach? Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to styczeń zacznie się bardzo dobrze dla raków i to wszystko, co, o czym raki sobie zamarzyły czy zaplanowały, to wszystko przyjdzie, wszystko się ułoży. Tutaj nie ma żadnych zagrożeń, jeżeli chodzi o pracę czy o finanse. Tak jak powiedziałam, wszystko Będzie szło tak jak należy, będzie pod dobrą gwiazdą. I też możliwe, że tu nie tylko wszechświat zadziała, ale jakieś osoby, które mogą sprzyjać, pomóc osobom spod znaku raka, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe czy finansowe. Tutaj karta gwiazdy jest taką kartą opiekuńczą, rozumianą bardzo szeroko. Oczywiście, że przede wszystkim to są jakieś takie sploty pomyślnych wydarzeń, korzystne sytuacje, które trzeba też umieć wykorzystać, bo czasami jest splot wydarzeń taki bardzo pomyślny, bardzo, bardzo taki rzeczywiście rokujący dobrze, a nie umiemy tego wykorzystać, więc raki, mimo że już ten tydzień pierwszy mija, ale energie, energie, które pokazywane są przez karty tarota, one często mają troszeczkę poślizg w, do tyłu czy do przodu, więc miejcie oczy szeroko otwarte, bo tutaj dla Was wszechświat szykuje coś naprawdę dobrego. I kolejny tutaj mamy tydzień, kolejny czas, w którym być może realizacja tego czegoś, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe czy finansowe, na co czekacie, czego się spodziewacie, że ona może się tak nie od razu ujawnić. Bo karta wisielca to jest karta mówiąca o pewnym zatrzymaniu, ale często to zatrzymanie jest potrzebne. Potrzebne po to, żeby spojrzeć na, na życie, na sprawy, na postępowanie własne, czy też innych osób z jakiejś innej perspektywy. I może tak być, że same sprawy, powiedzmy, zawodowe, czy same sprawy finansowe idą jak najbardziej pomyślnie i one tutaj, energia karty gwiazdy jako karty z arkanów wielkich, ona rzutuje na cały miesiąc, a nawet może jeszcze i dalej, czyli sprawy tutaj będą się miały dobrze, ale po drodze mogą się wydarzać jakieś trudności wynikające z tego, że nie do końca być może relacje wewnątrz pracy, być może stosunki pomiędzy współpracownikami będą Wam tutaj odpowiadać. I może dlatego potrzebne jest takie troszeczkę zatrzymanie się i przyjrzenie się temu wszystkiemu, co się wokół mnie dzieje, jacy są ci ludzie, czy to rzeczywiście jest tak, jak ja myślę, czy, czy może tutaj trzeba coś zmienić, jeżeli chodzi o o samą, o samo środowisko pracy w, w znaczeniu coś ulepszyć, coś polepszyć, coś już nie, nie działa tak jak należy, może trzeba wprowadzić jakieś nowe zwyczaje. Może, może to tego dotyczy też ta karta, bo to ósemka kielichów mówi wprost o jakimś niezadowoleniu i odwróceniu się od tego, co już nas nie zadawala. I tak jak powiedziałam, to niekoniecznie musi być związane z samymi ludźmi, chociaż też może być, tak, że tutaj jakieś osoby, które nam do tej pory sprzyjały, czy z którymi nam się dobrze współpracowało, to nagle okazuje się, że jednak gdzieś tam jest nam nie po drodze i trzeba troszeczkę zmienić kierunek, albo obowiązki, czy, czy rodzaj pracy, czy rodzaj zadań konkretnych już jest, wyczerpał się po prostu, już tutaj jakby nie ma co robić i trzeba pójść dalej, czy z jakimiś pomysłami, czy z jakimiś nowymi zadaniami, ale do tego trzeba właśnie trochę się zatrzymać i trochę się poprzyglądać temu swojemu otoczeniu. Z kolei Księżniczka Mieczy mówi tu o takim zastanowieniu się przed zarówno podjęciem decyzji, jak i podjęciem jakichś rozmów. Możliwe, że ten początek i właściwie środek stycznia przyniesie rakom jakieś nowe, jakiś powiew nowych idei. One są bardzo atrakcyjne. One wymagają przemyślenia, one wymagają też pewnego rodzaju przeformułowania, czy na poziomie takim stricte zadaniowym, czy na poziomie relacyjnym. I tutaj trzeba się będzie zebrać w sobie i na przykład porozmawiać z kimś, kto mógłby tych zmian dokonać, czy mógłby pomóc ich dokonać, albo też z kimś, z kim na przykład chcielibyśmy razem te, te zmiany dokonywać, raki chciałyby. Także tutaj to jest jakaś świeża, nowa energia dotycząca wymiany myśli, dotycząca komunikacji, dotycząca rozmów. Także ten styczeń dla raków, według mnie tutaj, z tego co karty tutaj pokazują, może być takim Nowym powiewem czegoś nowego w życiu zawodowym. Powiewem czegoś nowego i czegoś bardzo atrakcyjnego. Zobaczymy, co nam tutaj jeszcze karty Złotego Tarota dopowiedzą. Jeżeli chodzi o tę sprawę, sferę, przepraszam, nie sprawę, sferę pracy i finansów. Rak, praca, finanse. Styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co tu jeszcze <clears throat> karty mogą powiedzieć? Rak, praca, finanse. Styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co jeszcze może tarot tutaj rakom podpowiedzieć ciekawego? Tak, tutaj jest podejmowanie decyzji. <clears throat> Te karty mówią o tym, one do-, jakby dopowiadają dalszą historię do tego, co tutaj już pokazały te wcześniejsze karty, o czym Państwu... O, mamy tutaj dwie karty, <laughs> co powiedziałam wcześniej. Więc myślę, że tutaj trzeba się będzie zastanowić, co wybrać. Możecie, to zastanowienie się, to takie przyhamowanie i przyglądanie się temu, co, co ta sytuacja i środowisko pracy tutaj przynosi, jest potrzebne, dlatego że możecie mieć problem z wyborem czegoś, jakiegoś kierunku, jakiejś idei, jakiegoś pomysłu. Ta karta często, to, te, te zawiązane oczy tego mężczyzny mówią o tym, że się często czujemy bezradni, bo i to się wydaje pozytywne i pomyślne i to, i to również, ale trzeba coś zdecydować, więc tutaj też możliwe, że dostaniecie jakąś informację, bo to jest karta ósemki buław, to jest otrzymanie jakiejś informacji. Może brakuje, po to, żeby podjąć odpowiednią decyzję, może brakowało Wam, będzie brakowało Wam jakichś informacji. I te informacje do Was przyjdą. Możliwe, że te informacje przyjdą do Was od kogoś, z, z kim kiedyś współpracowaliście. Od kogoś bardzo życzliwego i kogoś, kto wcześniej z Wami czy pracował, czy współpracował, czy razem jakiś biznes żeście prowadzili. Ale to może być jakiś przyjaciel, który na przykład, któremu opowiecie, tak, że mam tak i tak w tej pracy i nie wiem, nie wiem, co tu wybrać, nie wiem, co tu zrobić, bo czuję, że z tego może być coś fajnego, ale nie wiem jak. I może tutaj się pojawić właśnie jakaś taka dobra dusza przyjazna, która doradzi. I szóstka monet mówi właśnie o obfitości.
Mówię o obfitości, czyli te decyzje, które tutaj będziecie podejmować, raki, w styczniu dotyczące pracy, one na pewno przyniosą Wam spodziewane efekty finansowe. Także śmiało, śmiało i miejcie oczy, uszy otwarte, słuchajcie też dobrych rad i czekajcie na informacje. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe dla raków na styczeń, to mamy tutaj e, e, taką historię, że początek stycznia może dla Was być takim mm, troszkę może dołującym, tak to nazwę. E, zanadto chyba skupiacie się na tym, czego Wam brakuje, bo piątki to w ogóle jest niestabilność, to jest poczucie też braku często. I tutaj jest poczucie braku takiego uczuciowego, chociaż tak naprawdę jest potencjał, jest tutaj potencjał uczuciowy w relacji, więc albo to jest tak, że jeżeli jesteście osobami w relacji będący, to skupiacie się zanadto na tym, czego Wam brakuje. Może trzeba o tym po prostu porozmawiać, powiedzieć o tym, tak, że chciałabym, czy chciałbym, no, żeby było inaczej, tak i tak konkretnie, bo nie ma nic gorszego niż domyślanie się w związku zwłaszcza. Ale może też być tak, że osoba, która nie jest w związku, która dopiero poszukuje partnera czy partnerki, nie widzi tego kogoś, kto jest przychylny. Stoi tyłem do tych pełnych kielichów. Także tutaj mogą być jakieś rozterki, mogą być jakieś um, sprawy takie nie, nie do końca po Waszej myśli, ale to jest bardziej, myślę, związane z Waszym nastawieniem niż z rzeczywistym stanem rzeczy. Karta Świata zachęca do tego, żeby się otworzyć, po prostu otworzyć na, na nowe, otworzyć się na to dobro, które płynie z, z wszechświata. Może wysłać po prostu taką informację do wszechświata, że chcę, żeby w moim związku działo się dobrze, albo żeby, żeby ten związek w ogóle był. Także tutaj myślę, że może być troszkę takich, takich sytuacji, które będą wymagały albo otworzenia się w ogóle na uczucie, albo otworzenia się na to, żeby zobaczyć szerzej niż do tej pory patrzyliście. Energia karty Świat, jako energia karty z Arkan Wielkich, będzie Wam tutaj towarzyszyła jeszcze przez kolejne tygodnie. To nie jest tak, że to tylko w tym drugim tygodniu stycznia Wam się oczy otworzą. Nie. Tutaj wszechświat i świat zadziała na Waszą korzyść. Tylko trzeba dać sobie i innym szansę, żeby tą pełnię otrzymać, tą pełnię uczuciową. W trzecim tygodniu raki tutaj mają energię Króla Mieczy i to jest taka energia, która właśnie mówi o tym, żeby z jednej strony, żeby rozmawiać. Jeżeli są jakieś kłopoty, tak jak mówiłam, że tutaj dla osób, które mają jakieś trudności, kłopoty i coś, jakieś sprawy są jakby nie do końca wyjaśnione czy ujawnione, to warto po prostu porozmawiać. A jeżeli są na przykład takie sprawy w relacji, które na tyle są poważne, że rzeczywiście jakby nie ma szans odwrócić się do tego kogoś, kto, kto nam oferuje miłość, bo my już nie czujemy tego, to może to jest taki moment, że trzeba będzie po prostu odciąć pewne sprawy czy pewne osoby ze swojego życia. Oczywiście nie, <laughs> nie odciąć całkiem fizycznie, ale, ale po prostu uciąć, czy też może też być taka historia, że po prostu postawić sprawę na ostrzu noża. Jeżeli nie stanie się tak, no to konsekwencją będzie to i to. Także tutaj możliwe są tego typu historie, rozwiązania. I dziewiątka pentakli mówi o tym, że koniec miesiąca, cokolwiek by tu się po drodze nie działo, a przecież to jest horoskop ogólny, więc nie z każdą osobą tutaj musi rezonować, nie każdy musi z Państwa oglądających odnaleźć siebie w swojej historii życiowej, tutaj to, o czym karty mówią, ale dziewiątka pentakli mówi o obfitości, mówi o cieszeniu się z plonów, o cieszeniu się z poczucia bezpieczeństwa. Czyli jeżeli nawet gdzieś tam coś po drodze czegoś brakuje, czy gdzieś tam po drodze coś nie zgrzyta, czy, czy, czy nie pasuje do końca, to końcówka stycznia w sferze uczuciowej, w sferze relacyjnej dla osób urodzonych w znaku raka będzie bardzo taką już spokojną, stabilną i bardzo przyjemną, taką z poczuciem takiego otrzymania tego, czego się chce. O, w ten sposób powiem. Także y, może być y, trudno, ale skończy się dobrze. O, w ten sposób. I zobaczmy, co tutaj jeszcze Złoty Tarot nam, a właściwie rakom powie. Raki. Rak, styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Uczucia, relacje, emocje, związki. Rak. Styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rak. Rak, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy, emocje, relacje, związki. Rak. No i właśnie, tutaj się wszystko poukłada. Yy, może właśnie trzeba się otworzyć, tak jak tutaj jest ta karta świata. Trzeba się otworzyć, dać sobie, yy, pozwolić sobie na to uczucie. Król buław jest z kolei taką energią bardzo y, witalną, y, bardzo taką y, seksualną wręcz. Tutaj może, y, może zwiastować to, że jeżeli otworzycie się na pełnię, pełnię miłości i, i duchowej, uczuciowej, i fizycznej, to właśnie doświadczycie tego, tego spełnienia. Bo tak jak mówiłam, dziewiątka pentakli mówi o tej obfitości, a dziesiątka kielichów no to już w ogóle mówi o, o obfitości takiej uczuciowej. Więc może trzeba mm, troszkę y, pozwolić sobie na, y, na dopuszczenie do siebie kogoś, czegoś, y, emocji na pewno. Bo tu y, te karty mówią o y, ogromnym potencjale i ogromnej obfitości uczuciowej. I o tym, że się będzie sporo działo tutaj. Ale tak w znaczeniu takim pozytywnym. W znaczeniu pozytywnym, taka gorąca atmosfera. Myślę, że tutaj raki będą zadowolone z tej sfery uczuciowej, relacyjnej w styczniu. Zobaczymy, co jeszcze karty opiekuńcze dla raków na styczeń tutaj powiedzą. Prosimy kartę opiekuńczą dla osób urodzonych w znaku raka na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rak, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy, karta rada, karta opiekuńcza. Co dla raków? I zobaczmy.
Relaks. Pozwól sobie na lenistwo. Czasami dobrze jest nic nie robić. No właśnie. To się może tyczyć, to się może tyczyć i spraw zawodowych, jak i też spraw uczuciowych. Może nie traktujmy tego lenistwa tak bardzo dosłownie, ale czasem dobrze jest nic nie robić, czasami trzeba zostawić pewne sprawy własnemu biegowi. Może tak to powinno być odczytane. Mam nadzieję, drogie raki, że będziecie zadowolone z przebiegu tego miesiąca, że ten miesiąc rozpocznie pozytywną, wpływ pozytywnej energii na dalsze, kolejne miesiące. I mam nadzieję, że wszystko to, co najpiękniejsze i najlepsze, przyjdzie do Was w styczniu, czego Wam serdecznie życzę. Pozdrawiam, zapraszam do komentowania, do subskrybowania kanału. I jeżeli ktoś ma ochotę, również do kontaktu prywatnego przez Messenger na Facebooku Wróżka Ada. Zapraszam.